Jak obliczyć wartość takiego wyrażenia, nie używając kalkulatora? Oczywiście powiesz, że skoro nie można używać kalkulatora, no to obliczymy sobie to pisemnie i to pisemnie, ale ja pokażę Ci sposób, gdzie nie będziesz musiał nic obliczać pisemnie. Wystarczy bardzo prosta matematyka. Zobacz, jak zerkniesz sobie do karciochy wzorów, to znajdziesz tam taki wzór i to właśnie z niego sobie skorzystamy. Mówi on nam, że jeżeli mamy różnicę kwadratów, to możemy ją przedstawić w postaci iloczynu takich dwóch nawiasów. W takim razie podstawiamy. Mamy zatem 73 minus 27 razy 73 plus 27. Oczywiście z tego nawiasu otrzymujemy 46, no a z tego okrągłą setkę. Wówczas, gdy sobie to wymnożymy, bo oczywiście pomiędzy tymi nawiasami mamy mnożenie, otrzymujemy 4600. No i tak policzyłeś to zadanie bez kalkulatora.